Boimy się przeciętności. Pragniemy, aby nasze życie miało znaczenie, aby posiadało głębszy sens i wartość. To pragnienie wielkości zostało wpisane głęboko w nasze serca i umysły przez samego Stwórcę. Można powiedzieć, że to boska cząstka, która została w nas po akcie stworzenia. To ona woła o tę wielkość, do której każdego z nas przeznaczył i powołał Bóg. Niestety w zrozumieniu i odczytaniu tego wewnętrznego wezwania do wielkości przeszkadza nam grzech i słabość. One zagłuszają ten cichy Boży głos prowadzący nas do prawdziwej wielkości, bycia dziećmi Bożymi. To one powodują, że poszukujemy zaspokojenia tego pragnienia bycia wielkimi w sposób światowy, tak jak podpowiadają nam wielcy tego świata. Wypromowane sztucznie autorytety i wszelkiej maści gwiazdy i gwiazdeczki. Najczęściej jest to propozycja, której fundamentem jestem ja sam i moje potrzeby. To, co doczesne i materialne, co mogę zdobyć tu i teraz, a co może uczynić mnie kimś ważnym i wyjątkowym w oczach innych. To światowe poszukiwanie sensu i znaczenia dla tego, co robimy i kim jesteśmy, jeśli będziemy skoncentrowani wokół nas samych, zawsze będzie prowadziło nas do tego, co Pismo Święte nazywa pychą tego świata. Postawą, w której będziemy chcieli stać się samowystarczalni, to znaczy mający kontrolę nad tym, dokąd zmierzamy i tym, co chcemy osiągnąć. Zobaczmy, że taka postawa wcale nie musi towarzyszyć tylko ambicjom związanym z tym, co doczesne, ale możemy się również nią kierować tą logiką w zdobywaniu tego, co nazywamy dobrami duchowymi.
Dzisiejsza liturgia słowa przestrzega nas przed taką postawą. Postawą szukania wielkości według propozycji, którą podpowiada nam świat, którego miarą jest sukces, powodzenie, bycie ważnym, z którego zdaniem inni będą się liczyć. Przypomina, że droga, którą chce prowadzić nas Jezus, to droga pokory, droga niezwykłego paradoksu, na której wielkość odnajduje się w uniżeniu i w ofiarnej miłości, w zaparciu się siebie i daru ze swojego życia. Paradoksu, który nie sposób przyjąć i zgodzić się na niego, myśląc kategoriami tylko życia doczesnego. Jako pierwszy w pełni jego drogę ukazał sam Jezus. Bóg człowiek zaprasza nas do kroczenia wraz z Nim tą drogą pokory. Ona jest kluczem, fundamentem otwarcia się na dar nowego życia. Jest to nie inaczej jak właśnie droga ośmiu błogosławieństw, które nazywa się również dekalogiem Nowego Testamentu. Prawa nie wyrażonego w zakazach, ale w sposób pozytywny, w sposobie życia dla Boga, wezwaniem do bycia darem. Do przyjęcia takiego życia zaprasza nas Bóg. Jego źródło jest w łasce, która nas uzdalnia do przekroczenia tego, co w nas małe i słabe, do stawania się podobnymi do samego Boga w Jego drodze, tej, którą przeszedł dla nas, drodze bycia cichym i pokornym sercem, bycia zasmuconym grzechem, drodze sprawiedliwości krzyża, na którym ofiaruje siebie nie dlatego, że na to zasługujemy, ale tylko dlatego, że nas kocha. Drodze bycia darem prawdziwej miłości. Jest to droga wielkości, która zaczyna się już dzisiaj, a ostatecznie będzie naszym udziałem w niebie.